Halo, halo! Kto ci będzie pluł w twarz? Na udeptanej ziemi twarzą w twarz. Yy, szopka noworoczna długo, długo przed nowym rokiem już się rozpoczyna. Czyli yy, naparzanie dla radochy gawiedzi. Kogo wybierzesz? Tego czy tamtego? Która ślina, czy którego ślina bardziej słodka? To, że się nic nie zmieni, to chyba wiemy, bo wiemy, jak było za P O, wiemy, jak jest za PiS, wiemy, że nie chodzi o dobrobyt jakikolwiek, chodzi tylko o napchanie kiesy własnej i przede wszystkim kiesy naszych panów. Znaczy i mówię o panów, panach politykach, tak? Czyli mają swoich panów, mają swoich zwierzchników, którzy ich sponsorują w odpowiedni sposób i narzucają politykę. No, pewnie dużo osób będzie się teraz tym podniecać. Ich uwaga zostanie po raz kolejny odwrócona od yy, zniewolenia kagańców, zamordyzmu, łańcuchów, klatek domowych. No, była piłka nożna, teraz trochę będzie igrzysk, ale już jest rozgrzewane na jesień, będzie, będą debaty, będzie naparzanka Tuska z Kaczyńskim albo z Morawieckim. I będzie gawiedź znowu miała igrzyska. Chleba i igrzysk. Czyli miska ryżu i igrzyska w telewizji. No i ko- co? Kogo wybierzesz? Trzymajcie się. Do usłyszenia. Do zobaczenia wkrótce.